Witam serdecznie. Kontynuując nasze rozważania z zeszłego tygodnia, chciałbym przedstawić sytuację techniczną na najważniejszych instrumentach na rynku walutowym oraz kontraktów terminowych. W pierwszej kolejności zwrócimy uwagę na rynek euro do polskiego złotego. Tutaj widać, że cena dotarła w zeszłym tygodniu do oporów wynikających z poprzednich szczytów i odwróciła się od tego miejsca. Widać dzienną, bardzo ładną świecę spadającą gwiazdę, która sygnalizuje spadki, więc można się tutaj spodziewać osłabiania euro względem polskiego złotego. Podobnie sytuacja wygląda na parze walutowej polski złoty do amerykańskiego dolara, gdzie tutaj nastąpiło odwrócenie od potencjalnej linii szyi, od odwróconej głowy z ramionami. Mówiłem w zeszłym tygodniu, że prawdopodobnie będziemy mieli decyzję właśnie, czy wybijamy linię szyi i podążamy do poziomu około 3,53, czy jednak zachowujemy ją jako opór i z powrotem wracamy do niebieskiej linii trendu, a następnie po jej przebiciu do poziomu 2,94. Aktualnie bliżej jesteśmy tego scenariusza, w którym rynek USDPLN spada, najpierw dochodząc właśnie do niebieskiej linii trendu, ewentualnie później podążając dalej w dół. Podobnie na WIG-u 20 mieliśmy decyzję na temat tego, czy podążamy w dół, czy jednak wracamy do trendu wzrostowego. Na wykresie dziennym widać, że rynek po lekkiej korekcie czwartek oraz piątek mocno zwyżkował, odrabiając straty. Jest to dosyć silny sygnał do kontynuacji wzrostów, zwłaszcza że biorąc pod uwagę kanał, w którym aktualnie się WIG20 znajduje, powinniśmy oczekiwać dotarcia do czerwonej linii górnego ograniczenia tego kanału. Wszystko to miało w zeszłym tygodniu tak naprawdę związek z zawirowaniami na rynku dolara oraz jena japońskiego. Było bardzo dużo wystąpień szefów oraz Fedu, jak i Banku Japonii. Również Mario Draghi z Europejskiego Banku Centralnego również dorzucił swoje dwa grosze. I ostatecznie mieliśmy bardzo ciekawy tydzień, bardzo dużo zawirowań. Najlepiej widać to na rynku właśnie indeksu japońskiego, gdzie indeks ten w ciągu dwóch sesji, a dokładnie mówiąc to jednej, czwartkowej sesji, zniósł 15, raz, 2, 3, 4, 7, 12 sesji, tak? Czyli 12 dni wzrostów zostało zniwelowanych przez jeden dzień sesyjny. Jest to dosyć silny spadek, jak łatwo się domyśleć, i można oczekiwać jego krótkiej kontynuacji. Nie oczekuję tutaj odwrócenia trendu, niemniej jednak korekta na rynku japońskim byłaby wskazana. Mówiłem też o tym w zeszłym tygodniu. Było to doskonale widać na parze walutowej dolar do jena. Też tutaj widać silne odwrócenie się od szczytów. Była próba wyjścia na wyższe poziomy cenowe, natomiast było to tylko fałszywe wybicie i rynek ostatecznie zaczął zniżkować zgodnie z moimi oczekiwaniami, którymi się podzieliłem w zeszłym tygodniu. Ja oczekuję dalszej kontynuacji osłabiania się dolara względem jena. Podobnie na rynku euro-jena, tylko dalej uważam, że będzie to tylko korekta do całości trendu wzrostowego, który panuje na obu tych parach walutowych, bo jesteśmy w bardzo silnym trendzie wzrostowym, którego aktualnie podejrzewam będzie korekta do poziomu około 38,2, czyli 123 jeny za euro, a na dolar do jenie około 97 dolarów, 97 jenów za dolara. Proszę też zwrócić uwagę, jak ładnie zachowaliśmy w obu przypadkach poziom Fibonacciego 38,2 na dolar do jenie, natomiast na euro jenie był to poziom 50 całości spadków, jakie miały wcześniej miejsce, czyli cały ten okres aprecjacji się jena względem euro oraz względem dolara został już zniwelowany w przypadku jena o 50%, a w przypadku dolara o 38,2. Jest to bardzo ważny poziom, o którym mówiłem i nic dziwnego, że rynek tam w ten sposób się zachował. Trudniej było zinterpretować zachowanie na euro-jenie, gdzie rynek wybił się od tego poziomu aż o prawie 100 pipsów. Więc tutaj było trudniej, niemniej jednak dolar do jena zachował bardzo ładnie i dało to możliwość zarobienia dosyć dużych pieniędzy. Jeżeli chodzi o rynek funt, no to tam też była ciekawa sytuacja. Dotarliśmy do wsparcia na poziomie 1.504, natomiast przy złych danych rynek ostatecznie się odwrócił. Początkowo po wystąpieniach właśnie Bena Bernanke rynek mocno zniżkował w dół, ale w czwartek, piątek rynek zachował się tak, jakby chciał się odwrócić od tego miejsca. Zachowali bardzo ładnie tutaj poziom wsparcia, ten zielony prostokąt i ostatecznie jest szansa na to, żeby podążać co najmniej w pierwszej kolejności w okolice 1.52, a dalej zobaczymy, jak rynek będzie się zachowywał. W przypadku euro do dolara też jesteśmy w takiej dosyć ciekawej sytuacji, bo zachowaliśmy poziom wsparcia w postaci linii szyi potencjalnej głowy z ramionami. Tu mamy, o niej też mówiłem w zeszłym tygodniu, cały ten układ, tak? Tu mamy lewe ramię, głowę oraz prawe ramię, stanowi formację prospadkową. Niemniej jednak ona ma swoją siłę, nabiera dopiero po przebiciu linii szyi. Aktualnie bardzo dużo się dzieje na tej linii szyi, podobnie jak miało miejsce to tutaj.
No więc teraz należałoby oczekiwać w końcu decyzji. Nie musi to nastąpić w tym tygodniu, niemniej jednak w którymś momencie w końcu się wybijemy albo w dół, poniżej poziomu 1,28, albo w górę powyżej ostatecznie poziomu 1,31, ewentualnie jeszcze później będzie opór na 1,33 i dopiero pokonanie któryś z tych poziomów, tak? Czyli albo 1,33 w tym miejscu, albo 1,28 da sygnał do konkretnego trendu. W przypadku przebicia linii szyi będzie to bardzo silny trend spadkowy, który powinien dać <clears throat> ruch do poziomu około 1,18. Zobaczymy, czy tak rynek postąpi. Należy poczekać na wybicie się z którejkolwiek strony, żeby móc zawrzeć transakcję zgodną z trendem. Niemniej jednak rynkiem skorelowanym ujemnie do euro, do dolara jest USDCHF. Rynek franka jest bardziej zdecydowany, jeżeli chodzi o kierunek, w którym chce podążać. Po realizacji geometrii 100%, wprawdzie wybitej fałszywie do góry, ale jest to fałszywe wybicie ze względu na fakt, że rynek po wybiciu poziomu oporu na poziomie 0,97 wybił się jedną świecą do góry, a drugą automatycznie zniósł to wybicie w dół. Jest to klasyczne fałszywe wybicie, jednocześnie tutaj jest geometria zarówno w cenie, jak i w czasie, czyli jest to bardzo silny sygnał, bardzo silny opór. No i tutaj rynek dwiema mocnymi świecami zniósł również pewnego rodzaju konsolidację i dał sygnał do spadków. Więc zobaczymy, czy tutaj rynek od tego poziomu 0,9690 odwróci się do poziomu około 50% całości tego ruchu tutaj zaznaczonego, czyli 0,9398. To jest na razie cel dla aktualnych spadków. Zobaczymy, czy rynek tam dotrze. Tak ja to widzę. Jeżeli chodzi jeszcze o Dow Jonesa, to rynek zrobił szpulkę w zeszłym tygodniu, czyli świecę, która nie ma wydźwięku, czy będziemy rosnąć, czy spadać. Jest to świeca niezdecydowania. Powiększę ją, żeby było ją lepiej widać. Czyli długie cienie i w górę, i w dół oraz mały korpus. Niemniej jednak w przypadku takiego połączenia, kiedy mamy świecę wzrostową, białą, dużą świecę wzrostową oraz taki właśnie element niezdecydowania, często rynek po takim czymś się odwraca, zwłaszcza że to jest na poziomie 113% całości wzrostów, tak? Czyli rynek o 13,6% wybił już poprzedni szczyt. I w tym przypadku proszę zwrócić uwagę, podobna sytuacja miała miejsce w tym miejscu.
Więc tutaj można oczekiwać podobnego zachowania. Zobaczymy, jak rynek się tutaj ostatecznie zachowa, natomiast na razie ja widzę tutaj pro spadkowo. Ta świeca w tym miejscu również symbolizuje spadki, a nie wzrosty. Więc należy poczekać. Pierwszym poziomem oporu, wsparcia, przepraszam, który tutaj można wyznaczyć, to jest właśnie poziom tej linii trendu. Na niej może się rynek oprzeć w pierwszej kolejności, później dotrzeć do poprzedniego szczytu historycznego, czyli poziomu 14 267 i dopiero od tego miejsca ruszyć dalej na północ. Jesteśmy w silnym trendzie wzrostowym, nie należy oczekiwać odwrócenia się, a jedynie korekty, przynajmniej na dzień dzisiejszy. Więcej analiz i więcej instrumentów, więcej spojrzeń, więcej schematów i scenariuszy zostanie przedstawione dzisiaj o godzinie 22 w Investio podczas spotkania cotygodniowego przed otwarciem rynków. Serdecznie zapraszam na tamto spotkanie. Teraz już dziękuję i miłej niedzieli.